Witam, w dzisiejszym wideo przedstawię, jak na low levelu zarobić na jakieś pierwsze blessy. Co możemy handlować? Możemy handlować przede wszystkim impy, angele, sprzedajemy to za zeny. Tutaj widzimy ceny. O, to akurat z ekscelentami. Tutaj mamy 5 impów za 30 milionów. Zbieramy impy, wystawiamy, a później sprzedajemy. Sprzedajemy je za zen i kupujemy blessy za zeny. I to jest nasz sposób na zarabianie jakichś pierwszych blessów na niskim levelu. Gdzie można dropić impy? Pokażę taką miejscówkę. Muszę w Dungeon 3 wejść. W Dungeonie ogólnie dropią impy. Impy dropią w Elvelandzie. W Elvelandzie. I myślę, że to najlepsze miejsca będą do farmienia tych impów. Oprócz impów także możemy farmić angele. Angele dropią w tym samym miejscu, więc je przy okazji możemy farmić. Też widzimy, że mamy no angele dość tanie, milion za 5 sztuk. A jak wystawimy je za 10 milionów, to także z czasem zejdą. Po prostu jak zejdą to tanie, to ktoś kupi te droższe. I tam za 450 milionów wtedy kupujemy blessa. Impy i angele bardzo szybko wypadają, także jest to szansa jakaś, żeby zarobić na low levelu. Tutaj się bardzo dobrze dropi impy i jakieś podstawowe jewele. Oprócz tego farmienie chaosów i innych jeweli, Elveland 3 najlepiej. Najlepiej to będzie w Elveland 3, tam na dole na Kapitan Grizzly. Dojdę tam i pokażę, gdzie są te spoty. Oprócz tego możemy farmić ekscelenty w Dungeonie 1. Jakie ekscelenty z Dungeonu 1 będą więcej warte? Możemy, o tak przy okazji, możemy farmić także jajka tutaj z tych królików, z których nam wypadają jakieś rzeczy. Na przykład chaos wypadł. Z nich wypadają także paczki. A wracając do tematu, możemy w Dungeonie 1 farmić rzeczy takie jak Dungeon 1, obojętnie w sumie jaki spot. Byle żeby to były szkielety czy duchy. I wtedy farmimy buckler.
Excellent, najlepiej jest DDHP, wiadomo, bo to będzie dużo warty. Tak jak tutaj mamy Life DD, to on jest warty 200 blessów. Tutaj ze starą opcją DD, ale tego już nie wbijemy. I poszukujemy czegoś takiego, żeby coś takiego nam wypadło. I wtedy możemy sporo dorobić, a mobki to są bardzo słabe. Oprócz tego Leather, Excellent, DDHP też swoją cenę będzie miał. Spróbujmy znaleźć coś na wzór. Nawet widzimy, że z Life są warte sporo. Ale DDHP myślę, że spokojnie 50 blessów za taki item Leather weźmiemy. Oprócz tego także tutaj dropi Chris. Chrisy też są sporo warte, 15 blessów, 20, zależy jakie opcje, 35. Więc to takie na dorobienie na niskich poziomach. Oprócz tego możemy farmić jakieś scrolle dla postaci. Scrolle, których po prostu nie ma w sklepie. Niektórzy, mimo że się nie używa niektórych skilli, to chcą mieć po prostu wszystkie skille na postaci. No i wystawiamy wtedy różne skille po jeden bless, czy dwa, czy trzy. I ktoś po prostu jak ma wysoko levelowe postacie, to tych scrolli, których tu nie ma, nie chce mu się ich szukać. I kupi wtedy od was ze sklepu. Oprócz tego itemy na Zen i farmienie Zen. I myślę, że to wszelkie sposoby, jakie można zarobić na low levelu. Na low levelu jest to mocno utrudnione. Od 400 plus nam się pojawia więcej opcji.